Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Codziennik marketingowy, siódma trzydzieści. Dzisiaj odcinek, który dwieście pięćdziesiąty. dwieście pięćdziesiąty odcinek, od dwustu pięćdziesięciu dni z Michałem rozmawiamy o marketingu, o marce osobistej, o mediach społecznościowych, o tym, jak wykorzystywać media społecznościowe. Także jeżeli jeszcze ktoś z Państwa nas nie widział, to serdecznie zapraszamy, szczególnie do archiwalnych również odcinków naszego programu, który jest cały czas dostępny między innymi na YouTubie oraz na Facebooku codziennika marketingowego, efektywnego marketingu. Natomiast dzisiaj kontynuujemy moją serię analiz marek osobistych na LinkedInie i po raz kolejny dzisiaj będzie zagraniczny użytkownik, bo tak jak wspomniałem, nie będę ograniczać się tylko i wyłącznie do polskiego podwórka w cudzysłowie, ale również do tego, co jest na świecie, a pamiętajmy, że tak jak wspomniałem, marki osobiste, ja mam przynajmniej takie przeświadczenie, czy te konta może inaczej na LinkedInie zagraniczne w znacznym stopniu jeszcze różnią się od tych, które my mamy, więc dzisiaj po Simonie Sinku, ostatnim bohaterze, dzisiaj na tapetę przychodzi Mel Robbins. Jeżeli ktoś nie zna Mel Robbins, to najpierw pokażę jej książkę, między innymi tak zwana Reguła pięciu sekund. To jest chyba najpopularniejsza pozycja Mel Robbins i generalnie taki w ogóle kierunek, który ona proponuje i wokół którego też jej marka osobista jest tworzona i zbudowana. A Mel Robbins to jest między innymi była prawniczka, dzisiaj mówczyni motywacyjna, amerykańska prezenterka czy autorka podcastów. <clears throat> Jeżeli ktoś z Państwa ich, jej jeszcze nie znał, to polecam szczególnie właśnie tą książkę, czy w ogóle zaznajomienie się z tą regułą pięciu sekund, która jest jednym z, czy jedną z propozycji w tym obszarze związanym z zarządzaniem czasem, z tym, w jaki sposób my mamy tworzyć swój dzień, swoje obowiązki, tak aby były one jak najefektywniej wykorzystane, a dzień, żeby był produktywny. Także i to jest też, nie mówię bez kozery o tym, bo to jest bardzo istotne. Tutaj od tego trzeba rozpocząć, czyli mamy regułę pięciu sekund, czyli to jest to samo, co pamiętacie było w przypadku Simona Sinka, czyli rozpoczynaj od słowa dlaczego. I tak naprawdę reguła pięciu sekund jest dokładnie tym samym mechanizmem, czyli innymi słowy wokół konkretnej rzeczy, wokół konkretnego wątku budujemy swój, swój wizerunek. To jest jedno. <clears throat> Natomiast drugie, co ważniejsze, to Mel Robbins wykorzystuje to właśnie w kontekście również zapotrzebowania na treści, jakie obecnie widzimy między innymi <clears throat> w internecie czy na LinkedInie, czyli właśnie te wszelkie porady związane z tym, jak, jak zaplanować sobie dzień, jak w ogóle tworzyć sobie, nie wiem, przerwy w ciągu dnia, jak, co, co zrobić, żeby po prostu tego dnia, mówiąc no kolokwialnie, nie przesiedzieć i żeby to po prostu miało <clears throat> ręce i nogi. I wiemy to doskonale, że, że tego poszukują użytkownicy, że jest to bardzo często wyszukiwane w <clears throat> wszelkich wyszukiwarkach, et cetera. Także to jest bardzo istotne, ponieważ wokół tego buduje się wizerunek. I ja osobiście zauważam cztery takie zasadnicze obszary, które powodują, że ten wizerunek jest właśnie odbierany w taki sposób bardzo pozytywny i <clears throat> zainteresowanie również tymi użytkownikami jest spore. Czyli jedno z najważniejszych, autentyczność. Znaczy w przypadku Mel Robbins, jeżeli prześledzicie Państwo <clears throat> jej profile, jej aktywność, to zobaczycie tą autentyczność naprawdę w dużym stopniu. Gdzie ja to zauważam? No chociażby w pewnych technikaliach. To znaczy bardzo dużo Mel Robbins nagrywa krótkich filmików, krótkich <clears throat> wypowiedzi, ale w zdecydowanej większości nie są to filmiki, które są jakoś reżyserowane w jakimś studio, na green screenie, profesjonalnie i tym podobne, co bardzo często w Polsce jest na to zwracane uwagę, że istnieje taki trochę stereotyp, jeżeli ktoś nagra filmik po prostu w cudzysłowie z ręki, taki surowy, niedodane jakieś ujęcia, et cetera, no to już jest odbierany jako taki no, mało profesjonalny. Natomiast w przypadku Mel Robbins zdecydowana część jej materiału wideo jest właśnie budowana w taki sposób, czyli Filmy, które są nagrane telefonem, które są widać naturalne, gdzie Mel Robbins bardzo często nie jest do końca jakoś pięknie ubrana, wystylizowana i tym podobne. Są filmiki, gdzie wracam, nie wiem, z biegania, z joggingu albo z jakichś innych zajęć. Widać ewidentnie, że no jest ubrana właśnie w taki sposób, który przystoi do konkretnej sytuacji. Też te jej materiały są bardzo takie spontaniczne, dotykające <clears throat> między innymi tematyki również, którą ona porusza, bo przy tej okazji pokazuje właśnie, że na przykład ma czas w ciągu dnia na bieganie, może sobie pozwolić na to, czy na, in, czy na inne rzeczy i tym podobne, w nawiązaniu do właśnie tej między innymi reguły pięciu sekund, co jest już w jakimś stopniu spójne. Natomiast tutaj ja, ja dotykam kwestii stricte autentyczności, czyli pokazywania rzeczywiście siebie taką, jaką jestem. Do tego oczywiście dochodzą również zdjęcia i wszelkie materiały, które można zaproponować i rzeczywiście widać tutaj tą autentyczność, która objawia się właśnie za pośrednictwem tych filmików, które są no po prostu kręcone i praktycznie publikowane od razu. Oczywiście dochodzą do tego kwestie napisów i tym podobne. To jest tutaj w dzisiejszych czasach jak najbardziej na miejscu i, i, i potrzebne. Natomiast samo wykonanie to nie jest wyraz braku profesjonalizmu, to jest po prostu pokazanie, na czym polega między innymi autentyczność. I my musimy mieć też tego świadomość, że jeżeli chcemy być autentyczni, to pokazujmy się właśnie takimi, jakimi jesteśmy, a nie twórzmy czasami takiej otoczki, która jest ewidentnie później do sprawdzenia, do zweryfikowania i tym podobne. <clears throat> Także autentyczność to jest pierwszy krok. Drugi krok, który wiąże się trochę z tym, o czym już między innymi wspomniałem, czy drugi obszar, to jest taki praktyczny wymiar związany z poradami. Czyli znowu mamy tą książkę, czyli regułę pięciu sekund i na podstawie tej książki wpisy Mel Robbins są w największej części związane właśnie <clears throat> z tą produktywnością, z tym właściwym zarządzaniem swoim czasem, pokazywanie pewnych sposobów, pewnych mechanizmów, przekazywanie właśnie porad, jak wykorzystać swój czas, jak wykorzystać to, co my robimy czy jak poukładać te rzeczy, które my robimy, żeby po prostu ten czas był, był spożytkowany w jak największym stopniu, żeby było jak najlepiej. I to jest kolejny element tej spójności, że tutaj nie mamy do czynienia z taką komunikacją od lewa do prawa, tylko rzeczywiście tutaj ta spójność i konsekwencja w publikowaniu, które jest bardzo częste, bardzo <clears throat> regularne. To jest też bardzo mocny plus, o którym trzeba wspomnieć. Trzecia rzecz to interakcje. Mel, Mel Robbins bardzo często wchodzi w takie zdecydowane interakcje. To jest to samo, co mówiłem w przypadzie, w przypadku Simona Sinka. I to jest też taki element, który ja osobiście widzę właśnie w tym zagranicznym ujęciu marki osobistej, czyli znowu odsuwamy na bok. Czy jest to Mel Robbins pod imieniem Mel Robbins, czy jest to ktoś inny, kto działa w imieniu Mel Robbins, <clears throat> to odpowiedzi na komentarze, wzięcie udziału w dyskusji, odpowiadanie na komentarze, na zarzuty i tym podobne jest tutaj widoczne i nie jest to zdawkowe jakieś odpowiedzi, żeby podbić zasięgi, ale jest to rzeczywiście realna odpowiedź i takie bardzo dobre uzupełnienie tej aktywności, która jest z samej zasady obecna. Także to jest też bardzo tutaj ważny aspekt, który powoduje budowanie tego dobrego wizerunku. No i ostatnia rzecz to jest ta rzecz, od której w zasadzie też rozpoczynałem, czyli trochę taka motywacja, czyli w tych wpisach, za pośrednictwem tej systematyczności, praktycznych porad i tym podobne, <clears throat> dodatkowo dodając tą naturalną charyzmę, którą Mel Robbins wytworzyła sobie w tym świecie rzeczywistym, powoduje, że powstaje wokół niej ten element motywacyjny, inspiracyjny. To jest bardzo istotne i to jest kontekst, i to, to, co teraz mówię, jest również odniesienie do tych rzeczy, które bardzo często powtarzam, że z jednej strony my jesteśmy w internecie, że my działamy w internecie, że my jesteśmy aktywni, ale z drugiej strony pamiętajmy, że świat to nie tylko internet, to jest, to jest ten świat rzeczywisty, ten real, to są relacje międzyludzkie, to są kontakty, to jest dorobek i tym podobne i w naturalny sposób przychodzi moment sprawdzam, czyli wychodzimy z internetu, wchodzimy do przestrzeni publicznej, no i później różnie to bywa. Więc w przypadku Mel Robbins jest to, jest to bardzo spójne ze sobą.
Też tutaj warto wspomnieć właśnie o tych kwestiach mów motywacyjnych, ale również i tej twórczości związanej z, z regułą pięciu sekund i wieloma innymi inicjatywami, które Mel Robbins robi, realizuje, to, to powoduje to taką komplementarność, taką rzeczywiście stuprocentową spójność i, i warto chociażby też z tego powodu, z tych, z tych inspiracyjnych perspektyw popatrzeć na to, bo mam wrażenie, że inspiracja w przypadku Mel Robbins, a inspiracja w przypadku niektórych użytkowników polskiego LinkedIna to naprawdę to nie jest to samo. Tutaj inspiracja inspiracji nie jest, nie jest równa. Wiem, że to jest znowu taki kamyczek do ogródka, który wrzucam, to już jest taki kolejny, to już jest, to już jest prawie że kamień, który, który wrzuciłem, ale no niestety taka jest rzeczywistość i musimy wokół tego funkcjonować i robić wszystko, żeby cały czas poprawiać te nasze polskie podwórko, żeby one było jeszcze lepsze. Zatem powtórzmy, autentyczność, co za tym idzie również spójność, interakcje, praktyczne porady oraz inspiracja. To, to są cztery elementy, o których, o których warto pamiętać w przypadku Mel Robbins i osoby, które szukają tych benchmarków, tych przykładów do w jakiś sposób analizy, do podglądania, no to moim zdaniem jest to kolejne nazwisko, które warto wziąć pod uwagę i, i przez jakiś czas analizować i, i brać być może wszystko, co, co najlepsze, ale co istotne, nie kopiować, tylko i wyłącznie po prostu dostosowywać być może niektóre elementy, niektóre schematy do swoich działań. Na koniec, póki, znaczy zanim powiem te podstawowe i stałe rzeczy, to jeżeli macie jakieś przykłady, które chcielibyście przeanalizować, chcielibyście, żeby to zostały one poddane jakiejś analizie, to oczywiście jestem otwarty tutaj na komentarze, na wiadomości prywatne, et cetera. Natomiast teraz, jeżeli uważacie, że to, co robimy z Michałem, jest dobre, ważne, potrzebne, to zachęcamy do lubienia, do udostępniania, do mówienia o nas dobrze i jutro widzicie się z Michałem, natomiast ze mną widzicie się w czwartek. Udanego dnia życzę i do zobaczenia.